Prostej powierzchni to łatwo idzie, nie?
No.
Dłużej.
Tam najwięcej pierdolenia przez tą lotkę jest.
Na tą lotkę, na tej klapie, kurwa.
Nie, tam tyle by nie było, gdyby nie ta lotka, nie?
No. Ale ile to uroku daje?
No, wiesz, ty masz taki, ten spoiler taki normalny, nie? Bo jak czasami te parapety jak przypierdzielam do samochodu, to
W Subaru. Zwłaszcza w imprezach mają te takie, kurwa. One idą co tak, nie? Pach, pach i pach. To takie, kurwa.
w kalibrach. W kalibrach najbardziej, te wiejskie tuningi, kurde. Wsioki, kurde, wiesz, się zabierają za tuning samochodu, kurde. No i ja nagrywam. <laughs> Jak polerujesz.
To się nazywa polerka, patrz. Widziałeś? Pach i poszło. Tu są te bąbelki, zobacz.
No nie ten. Bo ty się ten niżej schylisz, to może je widzisz, bo <laughs> ja mam troszkę więcej wzrostu.
Jest jeszcze nie.
No, później będzie lustereczko.
Masz dupę. Nawet na filmie będzie.
No, później będzie lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie? Nie?
Które auto jest najpiękniejsze w Poznaniu? No bo w Złotowie to wiadomo, nie?
<laughs>
A w Poznaniu